Mam tego dosyć. Nie chcę być już gruby. Nie chcę być już biedny. Chcę znaleźć dziewczynę. Zaczynam swoją przemianę. Daj mi parę miesięcy i będę kompletnie inną osobą.
Znowu to samo. Co roku to robisz? Mówisz, że zmienisz swoje życie. I za każdym razem się nie udaje. W tamtym roku odpuściłeś na drugi dzień. Co będzie tym razem?
Nie rozumiesz. Tym razem będzie inaczej. Schudnę 50 kilo. Wycisnę stówę na klatę. Zacznę spotykać się z twoją mamą. Tego akurat nie chciałem mówić, ale wiesz, o co chodzi.
Nie chcę ci podcinać skrzydeł, ale to się nie uda.
Zróbmy zakład. Jak nie będę miał kaloryfera na brzuchu w przyszłym miesiącu, dam ci 10 tysięcy złotych. Ale jak mi się uda, pozwolisz mi się spotykać z twoją mamą i siostrą.
Słucham? Skąd w ogóle weźmiesz tyle kasy? Ale dobra, wchodzę w to. Minął miesiąc. Masz już kaloryfer na brzuchu? Czy naszykowałeś moje 10 tysięcy?
Jestem teraz na wakacjach, więc nie pokażę ci tego na żywo. Ale trzymaj zdjęcie. Dawaj numer do mamy i siostry. Spodoba im się.
Śmieszne, że to mówisz, ponieważ pracuję jako dostawca jedzenia. I właśnie dostałem zamówienie na twoje dane. 3 duże kebaby, 4 burgery, 2 opakowania lodów, 3 butelki coli. Jesteś? Krystian?